Wiele osób kierujących się dewizą więcej znaczy lepiej, wpadając w wir różnego rodzaju aktywności sportowych, często chcąc schudnąć czy pokonać różnego rodzaju bariery, zabiera się za swój ulubiony sport i zaczyna zwiększać częstotliwość swoich treningów. W końcu mówi się, że ruch to zdrowie, więc co złego mogłoby wynikać z tego, że ktoś chce po prostu lepiej o nie zadbać. Czy zawsze tak jest? Czy rzeczywiście niemalże codzienne zaangażowanie się w codzienną aktywność sportową to dobry krok? Czy istnieją jakieś powody, dla których być może nie jest to dobry krok? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia.
Can't get you out of my mind.
Zapraszam do kolejnego odcinka.
It's like I feel it for the first time.
Łukasz Dmytrowski.
Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking.
Dzień dobry, z tej strony Łukasz Dmytrowski, trener, przedsiębiorca i autor. Skoro ostatnio dość szeroko omówiliśmy już te argumenty, które przemawiają za tym, żeby ćwiczyć czy być aktywnym codziennie, to teraz pora na to, aby pomyśleć o tym, czy istnieją jakiekolwiek przyczyny, dla których być może warto byłoby nieco ograniczyć tę naszą działalność, aktywność, czy jakkolwiek nazwać nasze wszelkie poczynania sportowe. Kiedy tak jest i dlaczego? Zobaczmy, przyjrzyjmy się. Swoją drogą namawiam do powrotu oczywiście do poprzedniego odcinka, w którym omawiam wszystkie powody i argumenty, dla których warto byłoby jednak rozważyć tę codzienną aktywność. Tymczasem, nie przedłużając, przechodźmy już do omówienia tego, co jest sednem dzisiejszego odcinka. Oczywiście, jak zwykle jeszcze zanim przejdę do tych głównych argumentów, namawiam Cię do tego, abyś zasubskrybował mój kanał, mój podcast w swojej ulubionej aplikacji, gdziekolwiek tego słuchasz czy oglądasz, i jedziemy z tematem. Tak więc argumenty przeciwko codziennej aktywności. I tutaj pierwszą rzeczą przeciwko może być fakt, iż jednostajne powtarzanie tego samego rodzaju wysiłku nieuchronnie spowoduje przemęczenie organizmu, a w konsekwencji nawet i poważniejsze efekty, aż do przetrenowania oraz różnych innych konsekwencji z tym związanych, czyli potencjalnych urazów i wymuszonych przerw w treningu. W poważniejszych przypadkach może się zdarzyć, że zamiast wzmacniać naszą odporność, taki trening czy jakakolwiek nadmierna aktywność będą ją osłabiać, powodując przy tym efektywnie na samym końcu jakąś chorobę. Dlatego uważam, że należy podejść do tego tematu indywidualnie i jak najbardziej rozsądnie. Jednak jeśli trenujesz przekrojowo, czyli odpowiednio planujesz ten wysiłek, jest on dostatecznie zmienny, to wspomniane tutaj przed chwilą okoliczności nie powinny wystąpić. Aczkolwiek wśród sportowców, najczęściej na poziomie amatorskim, którzy nie skupiają się profesjonalnie na tym zajęciu, ale są już dość mocno wkręceni w to zajęcie, przykładowo osób poświęcających się takim dyscyplinom wytrzymałościowym, jak na przykład triatlon, czy jakieś biegi ultra, często zdarzają się osoby mocno zafiksowane na konkretnej częstotliwości. Wielokrotnie wynika to z tego, iż próbują oni naśladować swoich idoli, którzy poświęcili się danej aktywności zawodowo, Mają często cały sztab ludzi pracujących nad ich formą, nad ich ciałem. Do tego nie angażują się w żadne inne działania, ci zawodowcy, więc mogą sobie pozwolić na coś takiego. Dla sportowca jest to po prostu najzwyklej w świecie mówiąc praca, a dla nas, jako takich amatorów, jest to tylko i wyłącznie dodatek do tego, co robimy na co dzień. Dlatego musimy być stuprocentowo świadomi tego, że kopiowanie planów treningowych tych zawodowców praktycznie zawsze skończy się dla nas źle. Jeśli już chcesz coś takiego robić, powinieneś zeskalować to do swoich możliwości, szczególnie w zakresie objętości i częstotliwości treningowej. Warto dobrze przemyśleć też swój cel tej aktywności, ponieważ często są to jakieś absurdalnie trudne wymagania, których spełnienie graniczy z cudem. Stąd tak duży nakład wymaganej pracy. Jeżeli robi to zawodowiec, który ma na to czas, może się temu oddać, to jak najbardziej okej, choć nie zawsze im te wychodzą wyczyny, a co dopiero ludziom, którzy jeszcze mają normalną pracę, normalne życie i zajęcia. Jest to taka droga donikąd moim zdaniem i warto o tym pomyśleć, zanim zaczniesz brnąć, ponieważ gdy już postawisz ten pierwszy krok na tej drodze, wyznaczysz sobie ten cel, to często trudno jest po prostu z tego tak zrezygnować. Będzie ci przykro, będziesz czuł takie poczucie porażki. Warto więc, jeśli już naprawdę chcesz obrać sobie jakiś bardzo ambitny cel, skonsultować go z doświadczoną osobą, która obiektywnie oceni twoje szanse w oparciu o gamę przeróżnych czynników, które wpływają na to, czy jesteś w ogóle coś takiego w stanie osiągnąć. Ale okej, przejdźmy sobie do kolejnego argumentu. Bardzo często za taką codzienną aktywność zabierają się również nowicjusze, osoby, które dopiero rozpoczynają. A jeśli jesteś osobą o takim niskim stopniu wytrenowania, dopiero zaczynasz i zbyt szybko chcesz wejść na taką wysoką częstotliwość treningową, no to tak naprawdę igrasz tutaj z ogniem. Z jednej strony istnieje ryzyko zbyt szybkiego przemęczenia, o którym mówiłem już wcześniej, a z drugiej też ryzykiem jest tak zwany słomiany zapał, który może być również wywołany takim rzuceniem się na trening jak wróbel na słoninę. Zachłyśnięcie się takim magicznym efektem pierwszych treningów, które może sprawić, że ktoś pomyśli, że skoro jak to wszystko idzie tak super w dobrym kierunku, to dlaczego by nie dołożyć jeszcze jednej sesji tygodniowo? No i o ile trenujesz powiedzmy te 2-3 razy na tą chwilę, a twoje ciało pozytywnie reaguje na bodźce treningowe i za każdym razem czujesz się praktycznie w 100% gotowy do treningu, to taka kolejna jednostka, powiedzmy, że będzie to czwarty trening, nie powinna zaburzyć tej harmonii. To oczywiście jest w przypadku każdej kolejnej, jeżeli będziemy to robić, to pokusiłbym się tutaj o jakiś dodatkowy okres adaptacyjny, aby pozwolić naszemu organizmowi załapać takie tempo rozwoju wydarzeń. Są oczywiście takie tygodnie, kiedy mamy dużo więcej mocy i możemy sobie pozwolić na ten bonusowy trening, jednak jeśli z tygodnia na tydzień rośnie ich ilość, no to musimy pamiętać także o pozostałych zmiennych treningowych, które będą wymagały od nas odpowiedniego ich dopasowania. Chodzi tutaj przede wszystkim i chociażby nawet o takie dodatkowe zapewnienie paliwa temu naszemu organizmowi w postaci odpowiedniego pokarmu i nawodnienia, oraz jego dodatkową regenerację, której brak może sprawić, że będzie to wszystko się zaczynało gdzieś tam rozpadać. To wszystko staje się coraz bardziej skomplikowane i wymagające, więc nie do końca można tak po prostu wrzucić sobie dodatkową jednostkę treningową, czy nawet dwie w tygodniu i liczyć, że wszystko będzie dobrze. Być może w skali mikro nic większego nie zauważysz, nawet pomyślisz, wow, ale jestem kozak, daję radę. Jednak jeśli nie zastosujesz takiego szerszego spojrzenia, szerszej perspektywy w swoim podejściu, to długofalowo może to sprawić, że efekty twojej pracy będą tak naprawdę gorsze zamiast się poprawiać, a ty będziesz zastanawiać się, dlaczego tak właśnie jest. No i powód tutaj jest bardzo prosty. Poszedłeś na łatwiznę, dodając więcej wysiłku, bez dokonania jakichkolwiek zmian w innych kluczowych obszarach twojej sprawności i zdrowia. Tak więc wróć na start, przeanalizuj całokształt swoich działań, a wówczas być może okaże się to, czego tak naprawdę twój organizm potrzebuje. Przez długie lata sam popełniałem ten błąd, aż do czasu, gdy przestawiłem swój sposób myślenia i dodałem znacznie więcej rozciągania do swojego harmonogramu. To sprawia, że tak naprawdę ćwicząc mniej, jestem silniejszy. Być może wyda się to jakimś paradoksem czy niemożliwością, ale taki jest naprawdę. Powinienem to swoje rozciąganie tak naprawdę rozważać jako trening, jako aktywność. I wówczas jestem w stanie powiedzieć, że faktycznie ruszam się codziennie i te dodatkowe możliwości, które wynikają z tego większego czasu spędzonego na tak naprawdę regeneracji, której można tutaj ciężko jakoś podzielić, czy jest to trening, czy jest to regeneracja, czy jest to aktywność. Ja jestem zdania, że nie ma znaczenia to tak naprawdę, to te właśnie dodatkowe możliwości sprawiają, że mój organizm jest również mniej podatny na urazy, szybciej się regeneruje, ja mam mniejsze zakwasy i mogę tak naprawdę pozwolić sobie na więcej w trakcie treningów. Cóż za dziwny zbieg okoliczności, co nie? Jeżeli słuchasz tych materiałów już od jakiegoś czasu, to będziesz doskonale, powolutku, coraz lepiej łączyć te wszystkie puzzle i elementy w jedną wielką układankę. No dobrze, kolejnym argumentem przeciwko codziennej aktywności, szczególnie intensywnej aktywności, jest coraz większa potrzeba regeneracji. I dodatkowo kolejny czynnik, który na to wpływa, jest też tutaj nim nasz wiek, który sprawia, że z roku na rok coraz gorzej się regenerujemy. Choć można powiedzieć, że to, co przed chwilą powiedziałem, ja na przestrzeni ostatnich 8-10 lat zauważam progres w tej regeneracji, a jestem coraz starszy. Co na to wpływa? No oczywiście to, co mówiłem przed chwilą, czyli te dodatkowe czynniki. Bardziej, lepiej skupiam się na tym, żeby poświęcić się regeneracji, rozciąganiu i to ma zdecydowanie wpływ. No bo jak można tutaj do tego podejść, jeśli nie mamy niestety już po 15, ani nawet 25 lat i to smutne, no bo nasze ciało tak naprawdę nie jest wieczne, ani nie może przyjmować na klatę bez żadnych limitów, kolejnych ciosów, bez żadnych konsekwencji. Przynajmniej no, nie na dzisiejszy stan naszej wiedzy jako gatunku. Choć można tu się kłócić, bo czasami nawet mi zdarza się oglądać różnego rodzaju materiały, które, no można powiedzieć, że napawają optymizmem, to z drugiej strony są też lekko przerażające, a chodzi mi tutaj o te możliwości, które zaczyna stwarzać przed nami nauka i dotyczy to tutaj na przykład wymiany jakichś tam narządów czy części ciała na nowe, gdzie zaczynają być one nawet drukowane na jakichś drukarkach 3D i po prostu podmieniane.
To okej, jest to naprawdę jeszcze odległa, być może nie aż tak bardzo, ale przyszłość. No, na dzisiejszy stan nauki, tak jak dzisiaj to wygląda, to jeszcze musimy się pogodzić z tym, że czeka nas starość i zmniejszająca się tam możliwość regeneracji naszego ciała. To takie codzienne wystawianie tego ciała na czynniki związane z ruchem powodują, takie w najprostszym rozumieniu, jego zużywanie się, bo trudno określić tu, jaki poziom ruchu byłby odpowiedni. Każdy znowu z kolei nazwie czym innym aktywność. To na potrzeby tego materiału chodzi mi tutaj o taki klasyczny trening, który jednak powoduje jakieś większe czy mniejsze zmęczenie, ale daje się to odczuć. Nie mówię tutaj o takim zwykłym spacerze. I tutaj ja nie jestem na pewno zwolennikiem takiego zajeżdżania się czy codziennego katowania naszego organizmu. Oczywiście wspomniałem już nieraz o tym, że trening powinien być jak najbardziej przekrojowy, powinien mieć odpowiednią periodyzację i wiele innych czynników, które sprawią, że będzie on do nas jak najbardziej dopasowany. Jednak co byśmy nie wymyślili, jak bardzo zaawansowani byśmy nie byli w swojej dyscyplinie, no to każdy, wydaje mi się, potrzebuje tego odpoczynku. I każdy też powinien, moim zdaniem, znaleźć swój własny sposób na ten odpoczynek. Dla jednego będzie to na przykład właśnie delikatny spacerek, który można wówczas nazwać jakąś tam aktywną formą wypoczynku, a jeszcze inni zadowolą się porcją rozciągania, tak jak ja. Ktoś inny pójdzie na saunę, też mi się zdarza, gdy są one otwarte, a dla osób, które trenują naprawdę ciężko i są do tego wysiłku mocno przyzwyczajone, będzie to na przykład lekka przebieżka po parku, która stanowić będzie taką chwilę oddechu od ciężkich treningów. Jak widzisz, nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi w stylu, co jest najlepsze. Musimy być elastyczni i tak naprawdę dopasowywać również sposób, w jaki odpoczywamy, do naszych aktualnych możliwości. Gdy na przykład jesteś po chorobie, to te pierwsze tygodnie treningów powinieneś nie tylko pomyśleć o kompletnie luźniejszym nastawieniu do samego treningu, ale w te dni pomiędzy treningami po prostu poświęcić czas na jakieś rolowanie, czy nawet takie zwykłe leżenie na dupie i nic nie robienie. Poświęcenie trochę czasu na to, aby dać organizmowi możliwość do tego, aby doszedł on do siebie na spokojnie. Regeneracja i odpoczynek psychiczny są równie ważnymi elementami zdrowia, co aktywność fizyczna i wbrew temu, co wydaje się wielu osobom, wysiłek to również stresor. Nasz układ nerwowy kumuluje te wszystkie sygnały i musi znaleźć sposób na ich, nazwijmy to, zutylizowanie. Jeśli ciągle tylko dokładasz do pieca, to nasza głowa powoli również zaczyna mieć tego wszystkiego dosyć. Pamiętaj o tym, szczególnie jeśli masz stresującą pracę i bardzo dużo na swojej głowie. Wiadomo, że trening stanowi przeciwwagę do tych takich nerwowych, stresowych sytuacji z życia, jednak nasz taki prastary mózg wewnątrz tego naszego fizycznego mózgu nie do końca to wszystko aż tak rozumie i musimy dać mu choć chwilę bezczynności w tym codziennym natłoku zadań. Inaczej po pewnym czasie wypalisz się i stwierdzisz najzwyczajniej, że tego wszystkiego jest za dużo, więc lepiej pozbyć się troszeczkę. Kolejnym powodem, aby dać sobie chwilę na odpoczynek i nie pędzić za następnym treningiem, jest stopniowe takie zafiksowanie się na ruchu i aktywności i brak inwestycji naszego czasu w pozostałe obszary tak zwanego stylu życia, czyli głównie to, co już wałkuję od dziesiątek odcinków, czyli odżywianie i regenerację. Z braku czasu przestajesz często myśleć o tym, co równie ważne. Znacznie łatwiej jest Ci po prostu dołożyć kolejny trening w tygodniu, niż poświęcić kilka godzin na przemyślenie swojego sposobu odżywiania, czy właśnie stylu regeneracji. Z drugiej strony, patrząc na to, że czas poświęcony na to drugie może zwrócić się z wielką nawiązką, to nie wiem, czy to jest aż takie trudne. No ale wiadomo, to wymaga wysiłku znacząco różniącego się od tego, co dzieje się w trakcie treningu. A nie każdy od razu rozumie zależność polegającą na tym, że zanim dodamy więcej wysiłku fizycznego, często większe efekty jesteśmy w stanie osiągnąć poprzez inne, komplementarne zmiany, właśnie najczęściej w tym, co ląduje w naszym żołądku. To jednak dłuższa dyskusja i zostawię ją na inny odcinek. Finalnie, codzienna aktywność może odwrócić naszą uwagę od potrzeby zaangażowania się w inne obszary życia, niekoniecznie związane ze sportem. Często sam łapię się na tym, że poza aktywnością sportową, która sprawia mi największą radość, nie mam czasu ani siły na inne rzeczy. W sumie to nie robi mi to już takiej większej różnicy, ale warto byłoby czasem wyjść do kina, pomijając już, że są one od dawna zamknięte w okresie, kiedy to jest nagrywane, ale co z rozwijaniem innych pasji? To równie ważne w życiu, choć trudno mi się nie zgodzić z tezą, że każda pasja, która zawiera w sobie choć trochę ruchu, jest prawdopodobnie nieco lepsza niż taka, która namawia nas do spędzania czasu przed ekranem komputera, bądź w jakimkolwiek innym stopniu zamawiając nam do tego, aby być w bezruchu. Oczywiście każdy musi sam stworzyć własną hierarchię wartości i nią się kierować, dlatego nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi na to, czy to dobrze, czy źle poruszać się codziennie. Daleki jestem od wartościowania czyjegokolwiek sposobu życia. Mogę jedynie powiedzieć, że dla mnie ogromne znaczenie ma zdrowie, a żeby o nie zadbać, no trudno jest to zrobić, siedząc cały dzień na tyłku. Więc nawet moja pasja, która zamieniła się w sposób na życie, czyli prowadzenie klubu, takiego treningu, który prowadzę, wymaga dużo pracy, która nie jest zbyt wymagająca fizycznie. Ciągłe siedzenie przed komputerem powoduje, że po prostu naturalnie szukam okazji poza pracą do tego, aby poruszać się więcej, gdy tylko mam okazję wyjść z klubu. Z drugiej strony można powiedzieć, że to przegięcie. No ale cóż, każdy ma prawo do własnego zdania w tej materii. No dobrze, pora zakończyć te rozważania. Oczywiście, podobnie jak tu sytuacja miała się z argumentami za, tak samo istnieją pewne okoliczności, które mogą sprawić, że powyższe argumenty przeciw nie będą adekwatne do sytuacji każdego z nas. Liczne wyjątki i personalne okoliczności mogą sprawić, że to, o czym mówię, nie będzie w 100% adekwatne do Twoich potrzeb czy doświadczeń. Dlatego zawsze podchodzę z głową do tego, co mówią wszyscy twórcy w internecie. W tym temacie nie powiedziałbym, żeby zachowywać się inaczej, niż zawsze to mówię w przypadku różnych innych nagrań. Po pierwsze, nie wiem, kto będzie tego słuchał, więc wysoce nieodpowiedzialne byłoby mówienie, że każde z tych rozwiązań znajdzie miejsce w życiu każdego z nas. Należy do tego podejść z odpowiednią rezerwą i wybrać to, co nam najbliższe. Również na przestrzeni lat różne z tych sytuacji mogą się przewinąć przez Twoje życie, dlatego wydaje mi się, że warto jest być tego świadomym i dobierać te wszystkie argumenty pod kątem swoich aktualnych możliwości i właśnie takiej sytuacji, która ma miejsce w tym momencie w Twoim życiu, będąc jednocześnie bardzo właśnie świadomym tego, co jest Ci potrzebne, co ma dla Ciebie duże znaczenie. Podsumowując, jeśli nie miałeś okazji zapoznać się z argumentami za codzienną aktywnością, to zachęcam do cofnięcia się do poprzedniego odcinka.
Tymczasem liczę, że przedstawione przeze mnie tutaj argumenty będą pomocne dla Ciebie, a jeśli tak, to proszę daj mi o tym znać. Jak każdy twórca, nie ma nic, co bardziej mnie motywuje do dalszej pracy, niż reakcja ze strony słuchaczy i czytelników. Będę oczywiście wdzięczny za wszystkie łapki w górę na fanpage'u oraz korzystając z okazji zaproszę Cię tylko do naszej nowej grupy facebookowej, którą znajdziesz pod adresem grupa.siłazdrowia.com. Tymczasem do następnego. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka.
Like it was the first time, do you remember?
Po więcej zapraszam na stronę siłazdrowia.com.
Can I take you there?
Do usłyszenia!
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?